Hejka bestii.
Hej baranie, a tak w ogóle to nie jesteś moją bestii. Naraz padam na grupkę, na której oczywiście ciebie nie ma. Siema bekony.
Hej.
No siema, a robimy face reveal? Bo chcę zobaczyć tego biedaka, którego ostatnio nie wiem czemu dodałem.
Czemu od razu biedak? A tak w ogóle to mam jeden milion Robux i się z wami nie podozielę, hi hi hi.
Bo tak i ta, a na pewno masz jeden milion Robux, pewnie masz zero.
Rel.
No dobra, robimy ten face reveal?
No ok, ja zacznę, nazywam się Magda Gessler i tak wyglądam.
Ja jestem Polusia i to moja twarz.
X D D D jaki kit.
Przecież to jest ładne zdjęcie spina. Znaczy się moje.
No niech ci będzie, biedaku.
Dobra, to teraz ja mam na mnie Bartek i to ja.
Ej Bartek, chodź na priv.
No czego?
No bo ja ją chyba wywalam z grupki. No tą babę co manik chyba Polina Cecolina.
A okej, wywalaj ją, bo mnie wkurza to dziecko. Użytkownik Madzia Gesslerowa usunął Polina Cycolina.
Uff, wreszcie jej nie ma.
O nie, ten wredny bekon mnie usunął. Tak być nie może, zemsta będzie słodka. Mam pomysł, włamię jej się na konto, wydam wszystkie Robux i zmienię jej skina na trolla. Okej, wydane już Robux, to teraz tylko zajmę się skinem. Tak lepiej. Dobra, to teraz się wylogowuję i czekam na reakcję, hi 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 hi.
O Jezu, co to za skin? O nie, gdzie jest moje dziesięć tysięcy Robux? Dobra, idę na grupkę i się spytam, czy coś o tym wiedzą.
Okej, dodałem nową dziewczynę do grupki, a tak w ogóle co to za uwuśny skin? X D D D.
Nie śmiej się, kaszojadzie. I właśnie chciałam zapytać, czy to ktoś z was mi zmienił tego skina.
Jezu nie, ja nawet nie znam twojego hasła do konta.
Już wiem. To zrobił ten dzieciak, którego usunęłam. A ja w ogóle przedstawmy się.
Nie, znaczy niech będzie.
Nie, bo mi się nie chce. Idę porozmawiać z tym kaszojadkiem. To ja z tobą.
Powodzenia życzę.
I co myślisz, że ujdzie ci to na sucho? Śmierdzący kaszojadzie bekonie, ciebie nikt kurde nie lubi.
Co ty powiedziałaś? Blok.
Kurde, ten Shrek nas zablokował. Popamięta nas sobie.
Dobra, gramy w Dress to Impress.
Około.